Na scenę zapraszam Justynę Musielak i będzie jazz. Tak, pani Justynie będzie towarzyszyć pan Krzysztof Mandrak. Przyjechali z Mikołowa, z Borowej Wsi. Tak, już będzie Sanah. Za szybkie do śpiewania, Kacper mówi. No cóż, takie tempo. I tak, Justyna przyjechała z Mikołowa, to już powiedziałam. Z Paniówek konkretnie, z Paniówek. Spod Gliwic. Wiem, gdzie są Paniówki, tam na basen jeżdżę czasem. Bardzo ładny, zazdroszczę tego basenu, wiesz? Naprawdę jest ślicznie. To będzie dla ciebie tutaj mikrofon już. To scena jest wasza, ale jazz będzie, tylko jeszcze musimy się tutaj podłączyć z tymi wszystkimi kabelkami.
Bo ja nigdy nie śpiewałam, ale pierwszy raz będę śpiewać.
Czyli kolejna debiutantka, no to tym bardziej. To tym bardziej. A co cię skłoniło, żeby jednak tutaj dla nas dzisiaj wystąpić? Powiedz, Justyna.
Skłoniło mnie, żeby potem się pochwalić mamie i potem kiedyś, żeby wujka podszkolić, bo tego nie umie. Ale chciałby spróbować.
Śpiewać każdy może i też chyba każdy powinien, prawda?
Tak.
Otóż to. To teraz Sanah tutaj wprost z Paniówek. Dla was, Justyna. A ty czujesz się, Justyna, dosyć pewnie, widzę.
Tak.
Tak?
Tak.
A tylko Sanah śpiewasz, słuchasz, czy jeszcze też jakieś inne artystki?
Też Sanah.
Też Sanah.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę fit. Szekspirowski sznyt całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się wznieść, ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie luz. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też, ja łagodnie uśmiechnięta błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta.
O, hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. Jeszcze nie przyszła, a o 8:00 miała być. Widzę na Insta kawkę, woli sama pić, ale ze mnie dzban teraz szansę ma. Inny kolor, inny kolor. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. O, hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. O, ale blues, nie mam siły się tak czuć. Dziś poznałem, co to chłód, a ty chodzisz uśmiechnięta, błyska gdzieś, na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. Czy ty nie lubisz mnie już? Hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. O, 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 hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.
To były brawa dla ciebie.
Dziękuję.
Tak, my też dziękujemy, że przyjechałaś do nas z Paniówek. Zapamiętam, że jesteś z Paniówek.